Cześć, tu Adam, witam wszystkich fanów angielskiej Premier League. Za nami czternasta kolejka, już dużo czasu od niej minęło. Jak zwykle zresztą w związku z ostatnimi wydarzeniami i dość mocno napiętym terminarzem przypominamy sobie wszystko to, co właśnie w niej się działo, żeby sobie dobrze wejść w kolejkę numer piętnaście. A rozpoczniemy od spotkania, które chyba wszystkich najbardziej interesuje, a więc od tego szlagieru, który rozegrał się trzeciego grudnia o trzynastej trzydzieści na Etihad Stadium. Niesamowicie istotne spotkanie, istotna potyczka pomiędzy Pepem Guardiolą a Antonio Conte. Jak to wszystko wyglądało? W pierwszej połowie w miarę spokojnie, dominacja City w wielu fragmentach gry, posiadanie piłki zdecydowanie po stronie Pepa Guardioli, filozofia tiki-taki na pewno nam się tutaj objawiła. W czterdziestej piątej minucie bardzo aktywny na skrzydle Jesus Navas wykonuje swój standardowy, myślę, firmowy piłkarski ruch, czyli wrzuca tak ostro, tnie swoje dośrodkowanie w kierunku pola karnego, tam nadziewa się na nie Gary Cahill, no i swoim piszczelem doprowadza do prowadzenia Manchester City. Jest jeden do zera, The Citizens obejmują niezwykle istotne prowadzenie w tymże meczu, ale to, co się działo w drugiej połowie, przerosło na pewno oczekiwania wszystkich analityków związanych z grą The Citizens. Najpierw koszmarnie spudłował Kevin De Bruyne i to w takich okolicznościach, jakich, w jakich wiele razy mylił się Fernando Torres, tak więc naprawdę komiczne pudło, a później na przestrzeni trzydziestu minut Chelsea zrobiła sobie miazgę z Manchester City swoimi kontratakami. Rozpoczęło się to wszystko od pięknej, długiej piłki na Diego Costę. Ten przyjmuje piłkę, ogrywa jak dziecko Nicolasa Otamendiego, no i również w ostatecznej, finalnej fazie kładzie na ziemię Claudio Bravo. Jest jeden do jednego. dziesięć minut później Chelsea jeszcze bardziej nam wkroczyła na ścieżkę zwycięską, bo po kolejnym świetnym zagraniu w środku pola i orientacji w terenie Diego Costy piłka ląduje pod nogą Williana, który wszedłszy niedługo wcześniej na boisko zalicza przy pierwszym strzale pierwsze trafienie. Jest jeden do dwóch, Chelsea wychodzi na prowadzenie, Antonio Conte triumfuje, bo jego taktyka opierająca się na kontratakach, jak widać, jest skuteczna. Później jeszcze w tym całym chaosie kolejny kontratak przeprowadzony przez Chelsea kończy nam się trzecią bramką, a ta trzecia bramka autorstwa Edena Hazarda. Jest jeden do trzech, to jest wynik ostateczny tego spotkania. Później jeszcze oczywiście wszyscy wiemy o tym, co działo się w ostatnich jego fragmentach. Sergio Aguero postradał zmysły, wysoka wyprostowana noga w kolano Dawida Luiza i ogromne zamieszanie, które skończyło się dwoma czerwonymi kartkami, kolejno dla Sergio Aguero i Fernandinho. Obaj panowie będą długo pauzować, jeden trzy mecze, drugi cztery. Strata snajpera jest no naprawdę bardzo bolesna dla jedenastki Pepa Guardioli, także zobaczymy, jak sobie z tym wszystkim poradzi były szkoleniec Barcelony i Bayernu Monachium. Tak czy inaczej Chelsea pokazała, że jest godna tytułu lidera i z trzydziestoma czterema Punktami utrzymuje się na właśnie pozycji numer jeden. Manchester City pomimo przegranej jest nadal w top cztery, ale szlagier, hit kolejki kończy się nam zwycięstwem gości. Bardzo ciekawe spotkanie miało miejsce na Selhurst Park. Przyjechała do ekipy Crystal Palace drużyna Claude'a Puela i wydawało się, że święci są faworytem spokojnym tego spotkania i nie powinni mieć problemu ze zgarnięciem kompletu punktów. Tym bardziej, że Crystal Palace znajduje się ostatnio w dołku, cztery kolejno przegrane mecze, bez perspektyw na to, żeby łatwo i szybko i dynamicznie wyjść z kryzysu. Jak się jednak okazało, jeszcze w pierwszej połowie zdecydowanie po trzy punkty szło Crystal Palace. Christian Benteke pociągnął za akcją do końca. Okazało się, że kępka trawy sprzyja właśnie jemu. No i Fraser Forster w takim borucowym stylu nie trafia w piłkę, no i podarowuje przy okazji bramkę Christianowi Benteke. Jest jeden do zera, trzy minuty później jest drugi bardzo istotny cios Jamesa Tomkinsa. No a dzieła dopełnił w minucie osiemdziesiątej piątej strzelec pierwszej bramki dla Crystal Palace, czyli Christian Benteke. trzy do zera, no i naprawdę bardzo łatwy mecz dla Orłów, pomimo tego, że w wielu momentach Southampton starało się szarpać, ale nie była to ta drużyna, która jeszcze stosunkowo niedawno prezentowała tak równy i tak mocny poziom, który przy okazji także pozwolił im wygrać chociażby na Emirates Stadium w Pucharze Ligi. W tym samym czasie Stoke podejmowało na swoim obiekcie Bet trzysta sześćdziesiąt pięć Stadium zespół Burnley. Sean Dyche, tak jak mówię od początku sezonu, z wyjazdami ma ogromne problemy, tak też było i tym razem. Lee Grant jednak popisał się kilkoma bardzo dobrymi interwencjami, za to również znalazł się również w mojej jedenastce kolejki. Stoke City jednak, tak jak można się domyślić, nie miało większych problemów już w pierwszej minucie, rozstrzygając praktycznie całe to spotkanie. piętnaście minut od dwudziestej minuty do trzydziestej piątej było niezwykle decydujące. Najpierw piękna, kombinacyjna akcja, nad którą na pewno sporo na treningach pracuje ekipa Hughesa. Mame Biram Diouf bardzo ładnie pograł sobie z Xherdanem Shaqirim. No i właśnie piłka od Senegalczyka trafia na nogę Jonathana Waltersa. Dziwną parabolą lotu wpada później do bramki Paula Robinsona i jest jeden do zera dla Stoke City. Później Marc Muniesa, były piłkarz Barcelony, strzela swoją pierwszą bramkę dla Stoke i to jest niewiarygodne, bo naprawdę sporo czasu już Muniesa w ekipie garncarzy spędził. Tak czy inaczej, w miarę luźne i spokojne zwycięstwo Stoke dwa do zera na swoim obiekcie. Sunderland niespodziewanie, albo może i nawet spodziewanie, ogrywa na Stadium of Light zespół Leicester. Claudio Ranieri znajduje się naprawdę w dziwnej sytuacji w lidze. Przecież w Lidze Mistrzów idzie mu naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Jego lisy awansowały już do kolejnej rundy i na wiosnę będziemy je oglądać w najlepszej, najbardziej elitarnej lidze europejskiej. Jeżeli chodzi zaś o poczynania ligowe, to w tej chwili znajdują się na szesnastym miejscu po tym meczu z Sunderlandem. No i gospodarze tego meczu zbliżyli się do nich na aż dwa punkty, co jeszcze do niedawna wydawało się wręcz niewiarygodne, tym bardziej, że Sunderland pikował przecież ze swoją formą i znajdował się na ostatnim miejscu tabeli, będąc czerwoną latarnią ligi. Tutaj jednak po pierwszej połowie dość wyrównanej Przyszła pora na Sunderland i jego ożywienie. Na przestrzeni trzynastu minut padają dwie bramki. Najpierw samobójcze autorstwa Roberta Hutha, a później niezawodnego Jermaina Defoe. No i gdy wydawało się, że Sunderland dohula już do końca tego spotkania z takim wynikiem, to jeszcze gdzieś tam wtrącił nam się po drodze Shinji Okazaki po podaniu Damaraja Greya. No i mieliśmy ostatecznie na tablicy świetlnej wynik dwa do jednego. Claudio Ranieri musi naprawdę się obudzić w lidze, bo nie samą Ligą Mistrzów człowiek żyje, a już teraz mówi się o tym, że znajdując się na szesnastym, na siedemnastym miejscu Leicester i West Ham będą miały naprawdę spore problemy z utrzymaniem się w lidze. To są oczywiście według mnie przesadzone pogłoski, ale przynajmniej część z nich trzeba brać na serio. Sunderland Leicester dwa do jednego. Tottenham pozamiatał na swoim obiekcie drużynę Swansea i nie ma tutaj niczego dobrego, co można powiedzieć o ekipie Boba Bradley'a. Gutless, totalnie bez męskości podeszły łabędzie do tego spotkania na obiekcie Kogutów. Bezprecedensowa sytuacja, żeby drużyna, która przecież jeszcze niedawno była w ogromnym kryzysie, wyszła z niego, przegrała w takich okolicznościach na stadionie drużyny, która również przecież miała stosunkowo niedawno dość spore problemy z formą. Najpierw rzut karny i taka dziwna sytuacja, nad którą się musiał Jonathan Moss trochę zastanowić. Dele Alli wykorzysta całą sytuację, no i korzystając z potknięcia Neila Taylora, z zostawienia tej nogi, wywalcza dla swojej drużyny jedenastkę, z której korzysta Harry Kane. Jest jeden do zera. Później fantastyczne uderzenie Sona, które według mnie jest trafieniem kolejki. Naprawdę pięknie się do tego wszystkiego złożył. Następnie w czterdziestej dziewiątej minucie, już w drugiej połowie, Harry Kane na spółkę z Sonem, można by rzec, zdobywa tą bramkę. No a na koniec jeszcze dwa trafienia Christiana Eriksena. To pierwsze wręcz komiczne, no a drugie już po dobrym poklepaniu z Musą Sissoko, który wreszcie zrobił coś pozytywnego dla swojego nowego klubu, bo ostatnio bardzo dużo, ale głównie złego mówiło się o byłym piłkarzu Newcastle. Tottenham gładko zbliża się nam do top cztery. Ciekawy przypadek West Bromu Tony'ego Pulisa. Niesamowicie się teraz pnie ekipa walijskiego menadżera. No i przypomnę, że przecież West Brom zaliczył stosunkowo szybki i dynamiczny progres. Gdzieś tam z okolic piętnastego miejsca są już na miejscu siódmym. Drużyna Watfordu nie stanowiła większego problemu, tym bardziej, że jeszcze pod koniec, w drugiej połowie meczu, kiedy Watford próbował się jakoś obudzić, czerwoną kartkę otrzymuje Roberto Pereira po starciu z Jamesem McLeanem, no i wyjaśnił nam się praktycznie już scenariusz tego spotkania. Zanim jednak to nastąpiło, dwie pierwsze bramki w pierwszej połowie. Jonny Evans to jest w zasadzie jego druga bramka dla West Bromu w całej jego karierze w ekipie z Midlands, także no gratulacje dla byłego obrońcy Manchesteru United. Później do siatki trafia z rzutu wolnego po takim mocnym uderzeniu Chris Brandt, no a odpowiedź Watfordu przyszła dopiero w minucie sześćdziesiątej. Christian Kabasele po asyście Troya Deeneya, jednak zdecydowanie za mało to było na drużynę Tony'ego Pulisa. Tym bardziej, że tak jak już powiedziałem, wspomniana czerwona kartka, a w dziewięćdziesiątej minucie w doliczonym czasie gry Matt Phillips udowadnia nam po raz kolejny, jaką wartość prezentuje. Abstrahując od tego, tak jak już powiedziałem, West Brom wspina nam się w górę tabeli i przy okazji także wyprzedza swoich tamtejszych rywali, czyli zespół Watfordu. West Ham skapitulował po raz kolejny już w tym sezonie na Stadionie Olimpijskim aż jeden do pięciu, w takich rozmiarach porażka z Arsenalem. No i uwaga, ostatnich pięć spotkań to aż trzy porażki i dwa remisy. Coś musi tąpnąć. Podejrzewam, że jeżeli Slaven Bilic nie ugra trzech punktów w najbliższej kolejce, to West Ham po prostu nam się w tym kształcie posypie i będzie musiał szukać nowego szkoleniowca, no bo ja nie widzę innego rozwiązania w tej chwili. A zadanie będzie o tyle trudne, że przecież w niedzielę West Ham spotka nam się na Anfield Road z Liverpoolem i to nie będą na pewno przelewki. Drużyna Arsenalu trafiła na idealny moment, żeby tutaj rozpracować obronę chorwackiego menadżera, no i postrzelać sobie dość intensywnie. Pierwsza bramka Mesuta Özila po błędzie obrony, tam Angelo Ogbonna się nie popisał, który przecież w spotkaniu z Manchester United prezentował się tak dobrze. No a później na drugą bramkę Arsenalu musieliśmy czekać ponad czterdzieści minut, no i jej autorem Alexis Sanchez. osiem minut później druga bramka Sancheza, no i w zasadzie wydawałoby się, że ten mecz już jest totalnie rozstrzygnięty, ale do głosu dochodzi Andy Carroll wpuszczony na boisko właśnie przez Bilicza w drugiej połowie meczu. To on dobija uderzenie bardzo dobre, zresztą z rzutu wolnego Dimitriego Payeta. Jednakże dwie bramki końcowe należą do Alexa Oxlade'a-Chamberlaina i Alexa Sancheza. To są dwie bramki, które padły na przestrzeni dwóch minut, także to tylko jeszcze dodatkowo pokazuje marazm i problemy w defensywie ekipy Młotów. West Ham na swoim obiekcie rozstrzelany, ogromne problemy z nowym stadionem i ogromne problemy z formą, nadal Młoty trawią. Bournemouth kontra Liverpool i to jest naprawdę niesamowicie ciekawe spotkanie. jedenaście tysięcy kibiców, tak więc po raz kolejny najniższa frekwencja w lidze na tą kolejkę. No ale myślę, że te jedenaście tysięcy kibiców mogło uznać to spotkanie i udział w nim jako swoisty weekendowy, a może nawet miesięczny skarb. Niesamowite emocje, tak jak już powiedziałem. W minucie dwudziestej drugiej mieliśmy dwa do zera dla Liverpoolu po trafieniach Sadio Mane i Divocka Origiego, który tam przy okazji bardzo sprytnie poradził sobie z Arturem Borucem i z ostrego kąta wbija bramkę na dwa do zera dla Liverpoolu. W drugiej połowie dopiero w minucie pięćdziesiątej szóstej zaczyna nam się jakakolwiek ofensywa bramkowa A F C Bournemouth i to też ma miejsce w polu karnym drużyny The Reds, mianowicie z jedenastki do siatki Kariusa strzela Callum Wilson z rzutu karnego. No ale gdy wydawało się, że Dean Court Vitality Stadium będzie miało jeszcze jakąś pociechę swoich podopiecznych, to w sześćdziesiątej czwartej minucie piękne trafienie Emre Cana, które przegrywa według mnie w tej kolejce tylko z uderzeniem Sona w, ze spotkania Tottenhamu ze Swansea.
No i w tym momencie mało już kto wierzy w jakiekolwiek powodzenie w tym meczu drużyny gospodarzy, ale ostatnie czternaście minut i niesamowity turnaround. Najpierw Ryan Fraser po podaniu Benika Afobe i jest dwa do trzech. Później, dwie minuty później, Cook wykorzystuje chaos pod bramką i fantastycznym przyjęciem, a następnie takim szybkim, instynktownym strzałem zapewnia swojej drużynie jeden punkt na tamtą chwilę. Ale gdy wydawało się, że Liverpool jakoś będzie w stanie obronić jeszcze ten wynik, to w przypływie naporu drużyny Wisieniek do siatki trafia Nathan Ake, nie bez udziału Kariusa, który no, mógł tutaj zdecydowanie lepiej się zachować. No i mamy cztery do trzech. Po tym spotkaniu na ochłodzenie, na osadzenie emocji niedzielnych mieliśmy deser w postaci spotkania Evertonu i Manchester United. <laughs> Tam wszystko szło po myśli Jose Mourinho do momentu wpuszczenia Marouana Fellainiego. Zanim jednak to nastąpiło, to ciekawe zdarzenia ze Zlatanem Ibrahimowiczem. Najpierw w czterdziestej drugiej minucie przerzucił on wychodzącego z bramki Martena Stekelenburga, no i trafia do siatki w jakichś kuriozalnych okolicznościach. Goal line technology mogło tam się w zasadzie popisać, no ale warto nadmienić, że gdyby Ramiro Funes Mori wystartował wcześniej do piłki, to bramki Ibrahimowicza w tym momencie na pewno by nie było. Później incydent mały z Seamusem Colemanem. Ostatecznie dyscyplinarka ligowa się tym wszystkim nie zajęła, uznała, że to nie było celowe uderzenie korkiem w głowę Colemana, takie delikatne, ale można by było się tam dopatrzyć premedytacji w zachowaniu Szweda, tym bardziej jeżeli zna się jego charakter. Tak czy inaczej United w miarę dobrze sobie ten mecz ustawiało, ale na pomoc swoim byłym kolegom wszedł już wspomniany wcześniej Marouane Fellaini i to właśnie po jego przewinieniu do jedenastki podchodzi Leighton Baines w minucie osiemdziesiątej dziewiątej i zapewnia jeden punkt gospodarzom tego spotkania. trzydzieści pięć tysięcy kibiców Evertonu w jak najlepszych nastrojach. Jak widać, pamiętają czasy, kiedy Marouane Fellaini grywał w ich klubie, bo takie ironiczne wręcz później brawa dla reprezentanta Belgii. Ostatnie spotkanie, które sobie omówimy w kontekście czternastej kolejki, to mecz poniedziałkowy pomiędzy Middlesbrough a Hull City. Nie było to jakieś porywające, ekstrawaganckie spotkanie, zarówno jedni, jak i drudzy postawili tutaj raczej na spokojne szachowanie się i rozgrywanie tej partii w poniedziałkowy wieczór. Monday Night Football nie wpływa na energetyczność piłkarzy w wielu przypadkach, tak też było i tym razem. Tylko jedna bramka, Gaston Ramirez, czyli gwiazda Middlesbrough w tym sezonie. No i zwycięstwo, tak też się wszystko kończy dla Middlesbrough pozytywnie. Mike Phelan wszedł teraz zdecydowanie okres kratkowany, no i diagnozuje tutaj, że Hull City będzie w podobnej sytuacji do Burnley. Z tymi wyjazdami może być ciężko, jeżeli chodzi o punktowanie, no ale zobaczymy jeszcze, póki piłka w grze, to wszystko jest możliwe. Tak czy inaczej, Hull w nieciekawej sytuacji, bo w strefie spadkowej. Okej, no i dobrnęliśmy do końca. Jak zwykle przed wami teraz tabela wraz z jedenastką kolejki. Za chwileczkę dosłownie przejdziemy do bramki tejże serii gier, której autorem jest wspomniany już Son. Naprawdę piękne złożenie się do woleja.
Takie, na, które na treningach wychodzi raz na piętnaście razy, a tutaj na meczu tak to wszystko pięknie Koreańczykowi siadło. Ja oczywiście serdecznie dziękuję wszystkim, którzy są w stanie zrozumieć mój napięty terminarz i nadal oglądają moje filmy. Z tygodnia na tydzień to powtarzam, ale myślę, że nie tylko mi nie znudzą się te podziękowania, ale przede wszystkim wam nie znudzą się moje filmy. Tak więc jeszcze raz serdeczne dzięki. Zapraszam do oglądania piętnastej kolejki, parę naprawdę ciekawych spotkań, przede wszystkim w niedzielę. Finalne dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!